Mili Państwo, jesteśmy w Fuzji.
Running, night running, straighter than an arrow, taking by chance,
Jest tutaj przeuroczy klimat, ale klimat ten tworzą ludzie i wystawcy. Mamy przepyszne rzeczy.
running, faster than the shadows, going where we wanna go. When the dark they meet in the image of stars is where we're gonna find out who we are. When the dark they meet in the image of stars is where we're gonna find
Mamy tutaj bigos, teoretycznie staropolski. Jest na trzech rodzajach mięsa. Jest wołowina, wieprzowina, jest dołożony drób. Mamy do tego, dorzuciliśmy czarny czosnek, przecież on ma 5000 lat. Nie będzie chyba wstydu, kiedy dorzucimy coś tak starego. Przychodzić i jeść. No i śledzia kiszonego też chyba nawet nie będę musiał przedstawiać.
Taking by chance from above, we're running, night running, faster than our shadows, going where we wanna go.